Cześć! Ta opaska to myBand 4family, którą można kupić w ofercie T-Mobile. To urządzenie przygotowane specjalnie dla seniorów i ich rodzin. Został zaprojektowany specjalnie dla rodzin, w tym dla seniorów i dla dzieci. W opasce jest miejsce na kartę SIM, która zapewni łączność z aplikacją opiekuna przez GPRS. Aplikację 4family trzeba zainstalować na telefonie z Androidem, a następnie założyć konta dla członków rodziny, utworzyć grupę rodzinną, profil dla osoby noszącej opaskę i podać w niej numer e-mail MyBanda. Parowanie nie wymaga łączności Bluetooth i można wykonać ten proces na odległość. W aplikacji opiekuna można od razu zobaczyć pozycję GPS osoby noszącej opaskę. Do grupy rodzinnej może przyłączyć się więcej niż jedna osoba. Wtedy można korzystać także z wbudowanego czatu i przesyłać sobie wiadomości tekstowe i zdjęcia. Na myBand 4family jednak dotrą tylko wiadomości głosowe. Wszystko w porządku? Wszystko w porządku? Jak najbardziej. Jak najbardziej. Ponadto można tu podać kilka kontaktów, w tym kontakty alarmowe. myBand 4family może w końcu wykonywać połączenia telefoniczne. I tak babcia czy dziadek mogą zadzwonić do wybranej osoby, a w razie problemów także wezwać pomoc. Wystarczy dłużej przytrzymać jedyny przycisk na opasce, by wybrać numery SOS.
Uruchomiono SOS.
Jeśli nie odbiorę telefonu dwa razy, opaska wyśle SMS z położeniem i zacznie dzwonić do kolejnej osoby z listy. MyBand może służyć jako telefon i można normalnie na nią zadzwonić, ale nie odbierze SMS-ów. Nie zabrakło zliczania kroków i monitorowania pracy serca. Tętno jest wskazywane prawidłowo, szacowanie ciśnienia tętniczego trzeba traktować z pewnym dystansem. W aplikacji opiekuna mogę włączyć też cykliczny pomiar pracy serca i przeglądać zapisy. Kolejna fajna funkcja to przypomnienia. Mogę nagrać wiadomość głosową, która zostanie odtworzona na MyBandzie.
Opaska ciągle zgłasza położenie osoby noszącej, ale jest też możliwość ustawienia wirtualnego ogrodzenia. Jeśli noszący opuści wskazany obszar we wskazanych godzinach, opaska prześle powiadomienie do członków rodziny. Jak wspomniałam, myBand 4family jest dostępny w ofercie T-Mobile razem z odpowiednią kartą SIM. Więcej na jej temat dowiesz się na stronie T-Mobile i na telepolis.pl.